Dziecko kurwa Benz! Pojebany, pojebany, panie, co pętanie, to jest panie, co pętanie, wykręcanie, to cały pojebany klub robi ło, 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 cały pojebany klub robi ło, ło, ło.
O, dobra, jak wszyscy nagrywają, to ja też i tutaj taki piękny wstęp. Yeah. Czyli wiadomo, testowy, to jest pierwsza tura testów, kurwa 9.0. Oczywiście standardowo pierwsze modele HD. Tam jeszcze jeden jest, ale mówię tu o trzech. No, dobrze wam znanych, ale nie będę wszystkich pokazywał. Ładnie widać wszystkie szczególiki typu ten gwintowana lufa, jakieś tam ewentualnie skrzyneczki. Fajnie to wszystko wygląda, nie powiem, że nie. Taki trochę dziwny efekt. Nie powinno tak być. Może mam coś źle ustawione, w każdym razie mniej więcej to tak wygląda na rzecz trochę no, nagrywania. Aha, i tutaj oczywiście nowe suwaczki do zmieniania ustawień. No ciekawe, to na pewno to się poustawia, kurwa, jak już wyjdzie ten paczyk. No dobra, nieważne, mniej więcej tak to wygląda, bla bla bla. To jeszcze porównanie, żeby to było jakoś, no nie będzie porównania do starego, ale no, ale zobaczmy, no, sprawdzę, czy jest tam pocisk, aha. Uuu, aha. No mniej więcej, no to jest ten obiekt 430, ja sobie go potestuję troszkę, ale to później. No widać ewidentnie różnicę, no gołym okiem, kurwa, no to po prostu jest mistrzostwo, nie? Zajebiście to wszystko wyszło, ale dobra, nieważne. Są jeszcze te bitwy historyczne, ale to sprawdzimy troszkę później.
Dziecko kurwa Benz!
No musiało, kurwa, z tymi ruskimi wrzucić, no musiało, po prostu musiało, nie? Dobra, no podczas gry wygląda identycznie. No, lepiej widać ten pocisk. A ciekawe, czy kurwa jak zmienię, bo no jednak ten czubek jest inny, bo to zależy, kurwa, czy to ma być high explosive, czy kurwa pepans. Nie, niestety.
Nie. Nic się to nie zmienia, myślałem. W każdym razie... Już lecą świry. No na dychy wjebało, no szkoda. I ważne, to niezależne zawieszenie, tak. Dobrze, ładna mapa. Ładna mapa rzucona. O, pięknie rów od razu. Działać? Działa. Fajnie to wygląda. Gąski się uginają. Ale dalej buja, kurwa mać, no. Co jest? Już wybuchy. Aha! Ale to sekunda, to zaraz mi się przypomni na nowo. A weźmy, że wyjeżdżam, nie? W ogóle też taki efekt w tym celowniczku też bardzo taki przyjemny. No dobra. Wyjeżdżam. Czekajcie, albo nie, inaczej, o. Wezmę tak na sam dół. I wyjeżdżam. No ja długo nie buja. O. Standardowo, znaczy się, mi się wydaje, że nad jest lepiej, bo kurwa nie jest jak buja tym czołgiem, powiedzmy jestem tak i się zatrzymuje na takim kancie, to jest po prostu porażka. Ale fajnie, że też od wewnętrznej tej strony wszystko widać elegancko. A, i większość znanych mi wotowych youtuberów nic chyba raczej nie wspominała o dźwiękach z gry, które są nowe. Jakiś tam HD, kurwa, coś tam, powiedzmy. Przerzucili się z MP2 <laughs> na MP3, nie? <laughs> No to głupie, ale dobra, nie będzie. O, co mi tu przycina? Może załączę ta muzyczka. O kurwa. Pięknie odbiłem. No lagerstwo, no wiadomo. To jest testowe. W sumie to jest żal. O, spierdalaj. To jest o tyle dziwne, że kurwa mam w zasadzie taki sam ping jak kurwa na normalnym, nie? To jest po prostu... O. Nie, no, nie wiem, ale tu już zupełnie inaczej te pociski lecą. O, o, o. O, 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 cwaniaki. Z bombą w nosie. <gasps> Top się, top się, top się, top się, top się, top się. <laughs> Dobra, to mniej więcej tyle.
Dziecko kurwa bęc!
Pyk. <laughs> Wziąłem su od razu, su, kurwa, poszło. O, jest muzyka, tak jak mówiłem. Jak trochę się zmieniło chyba, nie? Kolorystyka. Jakoś bardziej te kurwa tekstury to widać, no nie wiem, takie bardziej. Chociaż nie.
Mogli jakąś podkładkę wpierdolić. Dobra, nieważne. Historyczna Prochorówka. Jaka muzyczka, kurwa. Dobra, posłuchamy, ty. <laughs> Tak, Suki, KW1 Sporty, w ogóle nie wiem czemu. Jaki to jest historyczny, to ja nie wiem. A może i jest. Niech będzie. I tak, no mamy kurwa Ferdynanda Elefanta, Tygryski 3 i Pantera, no kurwa. Bo tak naprawdę Pantera była jednym z tych kurwa no najlepszych czołgów, nie? Nie, że tam Tygrys, kurwa, Tygrys 2 właśnie. O dziwo Tygrys 2 miał taki, no powiedzmy gorszy pancerz jakościowo, jeżeli chodzi o porównanie do Tygrysa pierwszego. Ale tam historycznie już nie będę w to wchodził, bo ja po prostu powtarzam to, co już wiem. Kurwa, fajnie to jakoś wygląda, nie wiem. Aha, bo jakieś filtry pozdejmowałem. To jest inaczej teraz. Options, Graphics. Aha, filtry wyłączone. A czekaj, deep, tak? Z tego co pamiętam. No. A co, słoń. Kurwa. Pepekiem go nie wypierdolę. Dobra, gold leci, bo mam jeden. Żeby was krew zalała. No i znikł. Jak świecą, kurwys. No. No. Kurwa, gold poszedł. Chuj, tu stoi. Nie no, przejebane, nie? No to wiadomo, to trzeba drużynę zebrać elegancko, żeby kurwa każdy miał ten czołg i tyle, nie? No fajnie wygląda, nie wiem, kurwa. Czy ten głęboki? Czy bez tego filtra kolorów? O kurwa jest. Znowu mi PPK załadował. Ja, żeby ci kurwa krew. Dobra, bierzemy burzaczka.
No nie wiem, ani muzyczkę nie leci, bo chyba już wiadomo, że przejebany. Tam w ogóle chyba jakiś awk się wkurwił. Mogłem kurwa lornetę zamontować, no to pierdolę. O, ale wybuch. No. No tak to historyczne wyglądają, no po prostu mniej na mniej, kurwa. No nie wiem, co o tym myśleć, to jest takie trochę dziwne, nie? Jakby ktoś wziął T70, to by dał te T70, nie? A on człowieku nic nie zrobi, kurwa, nawet nie wyskauci. Od razu wysra. O, leci tam. Uciekł, kurwa, w tym rowie siedzi, pierdolony. Patrz, pech jak chuj, no dobra. Goldową pestkę, czyli tak za 700 poszło. Za friko. No standardowo, tu trzeba raczej kampę taką obstawić. Ale tak czy siak fajnie, że to w jakimś stopniu jest tam, powiedzmy, historyczne, że no rzeczywiście jest to Su-152 i kurwa ma tą lufę, a nie inną i chuj, nie? O, muzyczka. Jest, za 300, chuj. Tygrys 1, no. A i tak wygląda właśnie gra, kurwa. Ale się otworzył, pierdolony. Ty. Patrz go, kurwa. Blow up? Nie. Nie wiem, jakby coś pozmieniali, kurwa. Nie wiem, może dawno po prostu nie gram. <laughs>
Dziecko kurwa Benz!
Witam, witam, kurwa. I tu mamy tak, Czafiego bez wodogłowia. No szkoda trochę w sumie. Oczywiście jest lepiej, ale wiadomo, no to wyróżniało fest ten czołg, ale teraz może być nawet fajniejszy. Może coś tam nawet odbić. I dorwałem widzów. Może cię... No niestety ledwo cię słychać, Wojtek, więc pozdrowić. Ty. <laughs> Witam w internetach.
Siema, witam i pozdrawiam YouTube'a.
<laughs> O, tu mamy kurwa tych <laughs> bliźniaków. Kącik 7, kącik 9. Zdecydowali się tutaj przyasystować przy blow-upach. Tu leci cała ten <laughs> cała załoga. Dobra, zaczynam od... Albo dobra, to już im powiem. Jakby co, zaczynamy od ISA trzeciego, więc jeden ISek niech się ładnie ustawi i lepiej spierdalać przed tą wieżą.
Dobra, no to jest Chaffee, bo dobra, ma penetrę i słabo hita. Padło. Więc przygotować się. Jeb! Ale pierdolło.
Dziecko kurwa Benz!
Kurwa, muszę efekty włączyć. Jest, kurwa. Ładnie poleciało. Można tą w ogóle wieżę wykitrać do góry nogami. O, patrzcie, jaka tarcza! Ja pierdolę! Kurwa, ty jeszcze skontowany, jak zajebiście. Jak te wieże będą się wypierdalać do góry nogami z reguły. To patrzcie, kurwa, żeby ich nie przewrócić, nie? No, zabiera HP, bo kurwa ten. No, fajnie to wygląda, kurwa. Strzelać do mnie. Mam dar. Ale nie, kurwa, czekaj, jak ty żeś mnie trochę hit. Aha, ten. Z hage'ów walę. Mam tarczę i chuj, Chaffee skitrany. No, przez dziurę mnie napierdala. Tak, wystarczy. Dobra, i po wieży. Logika wota. No, ale można sobie zajrzeć elegancko tutaj. Dobra, walimy te 4-4, może też ładnie wybuchnie.
Dziecko kurwa Benz!
Nie, to i tak już na raz nie padnie, kurwa, to nie ma chuja. Szkoda. Ole pierdolą. Dobra, no to teraz walimy Isa. Śmiecisa. No, od razu, kurwa. Czekajcie, może się odsunę. I z kilometra poobserwujemy. Jeb! Ale kurwa, ale fikołka zajebało. O, ładnie, ładnie. Jeb! Dobra. Fajnie leci to, ta wieża. Zajebista sprawa. No od razu padło. I... Jeb, kurwa. Ale malutko coś poleciało. Dobra, test numer 731. Blow up. I ja pierdolę. To były burzące. Wskoczyło, że... O, to jest ciekawe, bo mouse odnotował, że dostał niby. Tak, burzaki. Dobra, i teraz amunicja przeciwpancerna.
Dziecko kurwa bęc!
Go kurwa w dupę jebali. Wow! Jednak PP lecą dalej. Chyba. Tak więc tu mamy kurwa isy ogołocone. Stój jak stoisz. Czy stoisz? Jeden chuj.
Dziecko kurwa bęc!